Dobry wieczór, kochani. Wieczorową porą rozpoczynamy czytanie na okoliczność pełni. Mamy teraz piękny czas. dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzinie dziewiątej siedemnaście nastąpi pełnia księżyca w znaku Panny. Pełnia ta będzie mówić o takim naszym duchowym połączeniu sam z sobą i z innymi. Jak to Panna powiązana jest na pewno z porządkiem, z jasnością, więc w naszym umyśle, w świecie materialnym chcemy uporządkować już wszystko to, gdzie panował ostatnio chaos. Możecie sobie uświadomić, może warto, że nie wszystko jest doskonałe, albo łatwe, albo proste. Zaakceptujcie te niedoskonałości, ponieważ wtedy możemy bardziej doceniać wspaniałości życia. Więc polecam zdecydowanie zaufać życiu, pozwolić mu płynąć, ale trzeba również zastanowić się nad energią tej panny, ponieważ jest idealna do takich sfer życia jak nasza przyszłość, jak zatrudnienie, jak i zdrowie i sprawy oczywiście intelektualne. Więc ja już widzę na horyzoncie zmiany, postępy, postępów i w końcu spełnienie tego, co rozpoczęło się podczas już ostatniego nowiu. I moi kochani, mam fantastyczną wiadomość. Zachęcam do wzięcia życia w swoje ręce dwudziestego czwartego, ponieważ będą przepiękne energie na niebie i w końcu możemy coś inaugurować, ruszy się do przodu. W ogóle to jest fajny, energetycznie mocny tydzień, bardzo mocny tydzień i odczujecie to w końcu jakieś pozytywne energie w czasie trygonu Marsa z Plutonem od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego lutego poczujemy się gotowi na taką konfrontację nie tylko z wrogami i przeciwnościami losu, ale przede wszystkim z własnymi właśnie lękami i słabościami i wyjdziemy z tego zwycięsko. Ja w to wierzę. Pełni zaufania we własne siły, gotowi na nowe wyzwania. Pozwólcie na chwilę prywaty, jeżeli jeszcze ktoś potrzebuje takiego wsparcia, może mojego, przerobić pewnego rodzaju relacje, czy uzdrawiać przeszłość, czy przerobić przeszłość, w końcu już zamknąć pewne drzwi, żeby do przeszłości były drzwi zamknięte. Więc zapraszam Was na moje najbliższe warsztaty, które odbędą się w niedzielę, dzień po pełni, dwudziestego ósmego lutego w Krakowie. W Krakowie na Ruczaju i jak tutaj jest napisane, zaczynamy o jedenastej do siedemnastej. Zrobimy sobie taki warsztat, który już od dawna reklamuję, odcinanie więzów energetycznych, bo trzeba w końcu wyjść z jakichś ograniczeń, wyjść z ukrycia, w końcu ym, pozbierać się, wyglądać przepięknie, wiedzieć, czego się chce i zaczynać coś od nowa. Czas w ogóle definitywnie z czymś się pożegnać albo z kimś. Czasami są osoby, które mają z tym problem, więc wydaje mi się, że to seminarium, ten warsztat, który przygotowałam, pomógł już wielu osobom. Widzę, że ma bardzo dobre, mocne działanie. Ktoś, kto mi ufa, zapraszam serdecznie na ten warsztat. I moi drodzy, co my możemy jeszcze zrobić podczas tego, tej pełni? I ja też będę robić to tego dwudziestego ósmego. Na pewno rytuał oczyszczenia, czyli oczyszczamy już tą przestrzeń, tą przeszłość przede wszystkim i możemy zrobić pewnego rodzaju medytację w pełni, tak, to jest tego dwudziestego siódmego, przy płomieniu, czyli zapalamy świecę i medytujemy. Możecie podczas pełni otworzyć portfel na przykład, czy torebkę i wpuścić do tego swojego portfela energię księżyca i dobrobytu. To też dobry moment na to, aby zacząć ćwiczyć w domu, tak, zadbać w końcu o swoje zdrowie, otworzyć się na prostsze życie, ale porzucić takie dążenie za wszelką cenę do perfekcjonizmu. Jeszcze trochę o uczuciach, jak już analizuję aspekty tej pełni. W końcu Wenus w rybach. No, moi drodzy, będzie się działo. Powiem tak, że planeta Wenus, planeta piękna miłości, obdarzy nas teraz zdolnością łagodzenia sporów, przywracania harmonii. Uważam, że może tutaj ogień namiętności znowu zapali się w wielu, wielu parach, a tam, gdzie konflikty były już od dawna, niektórzy się pogodzą, a niektórzy zdecydują rozstać się. Mogą być też zdrady. Ale kiedy dwudziestego piątego lutego Wenus wejdzie do znaku ryb, to zamarzy się nam romans, jak z jakiejś powieści albo z jakiejś bajki. I duże szanse oczywiście mają raki, ryby, a tak, ale i znaki, powiedziałabym tak, mm, ziemskie, chociaż może nie wszyscy. Na prywatne konsultacje zapraszam serdecznie.
Jeżeli macie jakieś wątpliwości, jeżeli nie wiecie, jak przekuć swoje marzenia w czyny, jak w końcu dopuścić do głosu swoją własną intuicję, ja mogę w tym pomóc. Moi drodzy, co jeszcze o tej pełni? To taki niewątpliwie dzień idealny na kreowanie swojej przyszłości, żeby otworzyć się na nowe szanse w naszym życiu. Podczas tego dnia otaczamy się oczywiście pozytywną energią, wierzymy w siebie. Mamy przecież przed nami, otwierają się znowu nowe szanse. Ja powiedziałabym, jak nie teraz, to kiedy. A jeszcze Wam powiem, dlaczego to jest takie teraz ważne. Pełnia będzie inaugurować to, co będzie działo się w miesiącu marcu. O tym to do tygodnia będzie filmik. Przecież marzec to jest wibracja trójki, a to jest boska liczba, trójka. Wiecie, że to kreatywność, to wspaniała liczba przynosi nam powodzenie w finansach, powodzenie też w miłości. I idzie wiosna, moi kochani, no tyle wspaniałych aspektów, że ja nigdy nie mogę się doczekać marca. Marzec to ja mówię, że odżywam, wstaję jak feniks z popiołów. Bardzo lubię ten miesiąc. Ym, widzieliście nowe karty. Zakupiłam nowego tarota. Pokażę Wam książeczkę, pokażę Wam, jak wygląda. Może ktoś sobie chce zakupić. Bardzo polecam. Piękne ilustracje Holly Sierra. Podobają mi się. Jest to inny tarot, innego rodzaju tarot. I może on będzie pasował do tej delikatnej, innej pełni. Ważne, żeby tutaj znaleźć takie ukojenie tego dnia albo dzień po, w niedzielę. Pomyśleć, podumać, co jest sensem naszego życia, co jest moją radością, z moim spełnieniem. Znajdźcie czas albo w sobotę, czy w niedzielę na jakąś ciszę, relaks, piesze wędrówki, a równocześnie też wędrówki po waszych emocjach, po waszych uczuciach. Pełnia wiele rzeczy oświetla. Zobaczcie, księżyc jest duży, ogromny. Jak wyobrażacie sobie resztę swojego życia? Ale myślcie lekko, podnoście swoje wibracje. Jak wyobrażacie sobie na pewno marzec? Co chcielibyście, żeby się w tym marcu Wam spełniło? Jeżeli my tutaj mamy trzeciego marca, taką niesamowitą datę, trzeci trzeci, czyli Uran w sekstylu z Wenus, bo tu Wenus wchodzi, to ona stawia taką kropkę nad i, czyli będą już rozwiązywać się jakieś stare historie.
I powiedziałabym tak, tu kogoś zacytuję. A myślałeś, że może być aż tak dobrze? Wykorzystajcie ten czas do tego, żeby było Wam dobrze. Naprawdę, jeżeli zamkniecie przeszłość, możecie otworzyć się na fajne relacje, na nowe początki, na radykalne zmiany. I już od dwudziestego piątego, to już jest ym, dwudziestego piątego lutego, jeden z najlepszych dni w tym miesiącu. A ja poprosiłam jeszcze Tarota o taką inną, ciekawą, oryginalną interpretację tej pełni. I teraz pomedytujmy z tymi kartami, co one chcą nam powiedzieć. Na początek wychodzi nam as spirali. Pokażę do kamery, jak wygląda as spirali. I co on chce nam powiedzieć? Ta karta wskazuje, że teraz jest idealna pora na wyznaczenie swoich celów. Ja, kiedy robię Wam astrologię, to najpierw sprawdzam aspekty astrologiczne, tam to trzeba wszystko posprawdzać, tak? A potem zasiadam yy, pięknym drzewem sandałowym albo szałwią, oczyszczam energię. A jeszcze zapalę sobie trochę szałwi, a dlaczego nie? Modlę się, medytuję, proszę aniołki o to, aby przybyły, aby pomogły mi w przekazie, co mogę dla Was powiedzieć. Ja dosłownie anioły czuję, słyszę, dają mi potem takie różnego rodzaju fajne, ciekawe znaki, aż e, gęsia skórka staje dęba. I potem robię rozkład i uśmiecham się, kurczę, ale przewodzenie, ale prowadzenie do samej siebie, bo y, wszystko to się pięknie łączy w całość. Zobaczcie, o czym mówiłam na początku i do czego Was zachęcam, żeby wchodzić do czegoś nowego, do czegoś lepszego, żeby na przykład, nie wiem, jesteś może kobietką, która już jest na emeryturze <clears throat> i masz teraz czas na swoje pasje, czy idziesz w tym kierunku, czy spełniasz swoje pasje, czy może teraz właśnie odważyłabyś się w końcu zapisać się na jakiś kurs, czy szkolenie, czy chciałabyś się douczyć czegoś, bo jak nie teraz, to kiedy, tak? W każdym razie zobaczcie, do czego nas zachęca ym, as spirali, że teraz jest idealna pora na wyznaczanie swoich celów. Czysta moc i energia takiego dumnego barana. Zobaczcie, przecież wiosna, kwiecień to baran. Przedstawia dwór spirali tutaj. Podobnie jak wszystkie asy tarota, ten również jest tą pozytywną, ukierunkowaną kartą. Czyli zobaczcie, tutaj macie pióra naokoło. One Symbolizują taki duchowy renesans, osiągnięcie wyższej Twojej wyobraźni, przemiany. Tutaj są pióra, oczko, tak zwane pawie pióro to znak przemiany. Wszystkie asy reprezentują nasiona, które wymagają fizycznej, emocjonalnej i duchowej opieki, aby osiągnąć pełny potencjał. Czyli teraz nakarmcie energię mentalnego waszego pomysłu, pokarmu, przepraszam, na nowe pomysły, świeże inspiracje i takie nowe, stymulujące okazje, które będą wchodziły do waszego życia. A ja was zapewniam, że tak będzie, bo ta pełnia wiele rzeczy oświetla i czy, czy my się tego spodziewamy, czy nie. I znowu troszeczkę wtrącę prywaty, a jak sobie to wszystko dzisiaj tak myślałam od rana i medytowałam, znowu byłam na wyjeździe, dużo teraz wyjeżdżam, bardzo dużo podróżuję. Spałam daleko u mojej przyjaciółki. No i od rana myślałam o tym, jak chcę zaplanować sobie ten marzec. Może się dziać tyle wspaniałych rzeczy. I kochani, tego dwudziestego pierwszego, kiedy jest przesilenie wiosenne, dwudziestego i dwudziestego pierwszego chcę zorganizować warsztaty w Gliczarowie. Jedna noc, dwudniowe warsztaty w Gliczarowie pod Zakopanem, przywitanie wiosny i zrobić obrzędy właśnie powitania wiosny z zapaleniem ogniska, zrobieniem rytuału, stopieniem marzanny, a dlaczego by nie, ale przede wszystkim warsztat, który podniesie naszą świadomość, ponieważ o tym mi mówi ten as spirali. I następna karta, artystka, proszę przyjrzyjcie się tej karcie. Artystka przyciąga do nas pełnych mądrości ludzi, którzy mają, którzy mają dla nas jakieś dobre e, rady. Tutaj będziecie mieć taką metaforę własnej, osobistej podróży. Niektóre osoby będą przekazywać mądrość innym. Niektórzy świadomie, a niektórzy nawet nie będą zdawać sobie z tego sprawy. Widzę tutaj na tej karcie też osobę, kobietę, która jest bardzo delikatna, łagodna, zobaczcie. Taka wysublimowana i zainspirowana przez jakąś na przykład sztukę. Akurat tutaj pani maluje, ale wy możecie również innych inspirować przez taniec, przy, przez muzykę czy przez poezję.
I to atrybuty tej karty to duchowość i magnetyzm. I właśnie nawet w ten sposób, słuchajcie, można zarabiać na życie. Nawet w ten sposób e, można stworzyć jakieś cudowne okazje, wyrażając się artystycznie. Twoja dusza pragnie się tak w ten sposób wyrażać. A niektórzy mają tutaj wiadomość w tej wróżbie. Zobaczcie, przed nami minstrel. I tutaj jest radosna wiadomość, która potwierdza jakiś finansowy lub materialny dobrobyt. Tutaj idzie do nas w tym czasie finansowy i materialny dobrobyt. Czyli może jakiś krewny wasz, czy zaufany przyjaciel, czy ktoś szepnie o was słówko, da wam pracę, albo będzie powiernikiem w sprawach finansowych. Jest tu mężczyzna, który może odegrać tu jakąś rolę. Jest na pewno lojalny i wspierający, a do tego jest kimś, kto dobrze cię zna. Czyli ktoś z waszych znajomych, też mężczyzna, może się pojawić w waszym życiu i będzie chciał um, być właśnie wspierający, pomocny. Ale ta karta też mówi o po prostu materialnym dobrobycie. Otwierajcie się nad, na tym, na to. Wiecie, teraz ten tydzień zwłaszcza, <laughs> on jest bardzo silnie doładowany przez gwiazdy, przez energetykę i nawet niektóre rzeczy będą się rozwiązywać same. Ale oczywiście po to mamy ten rozwój duchowy, abyśmy byli świadomi na przykład tego, bo czasami nie jesteśmy świadomi, <laughs> jaka jest podróż naszego życia, tak? Bo wiemy, że z, nigdy nie podróżujemy w tej wędrówce naszego tutaj życia sami, że mamy tutaj takie duchowe misje, że my ludzie jesteśmy współzależni, że czasami, no często właściwie zawsze spotykamy tych, których spotkanie z nami zostało nam przeznaczone. Przecież wiecie o to i tym, o tym ja ciągle mówię i na prywatnych czytaniach tłumaczę pewnego rodzaju powiązania karmiczne w związkach, tak? Świat, wszechświat, używając synchroniczności, umieszcza na naszej ścieżce życia pewnego rodzaju postacie i niektórzy są dla nas mentorami, niektórzy są posłańcami, niektórzy są na przykład jakimiś mistykami, a niektórzy jakimiś muzami, tak jak tutaj ta artystka, że spotkanie z taką osobą dodaje nam skrzydeł, czy jest dla nas natchnieniem. I ja zawsze powtarzam, że ja nikomu niczego nie zazdroszczę, że ktoś, kogo podziwiam, jest dla mnie inspiracją.
I tak, i wtedy żyje się zdecydowanie lepiej. I ta kolejna karta, dziesiątka zwojów, pokazuje, żeby uważać na to, że negatywne zachowanie jest jak magnes, który przyciąga, tak? I pamiętamy o tym, kiedy uzmysławiamy sobie, że czasami mamy jakiś negatywny cykl w naszym życiu, który jest związany z ważną lekcją. Tak? Była jakaś ważna lekcja w waszym życiu. Można ym, powiedzieć wyraźnie, że ona była negatywna. Tą lekcję musieliśmy odbyć, odbyliśmy ją. I jeżeli nie zrozumiemy, ja już powiem tak bardzo prosto, mamy wyciągnąć y, lekcję, naukę z pewnych sytuacji życiowych. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to cały czas będzie się jakiś cykl powtarzał. Dziesiątka zwojów dotyczy rozpoznawania niepożądanych, niepożądanych, powtarzających się wzorców w naszym życiu. I te wzorce są zwykle napędzane przez negatywne nastawienie. Kochani, warto teraz być taką tygrysicą, która pokonuje niezdrowe jakieś albo nieodbyte lekcje. W końcu pokonuje, bo ta energia tygrysa jest silna, pewna siebie, stanowcza. Więc w końcu na przykład, już podamy przykład, tak, że nie, nie będę wchodziła już w relację z mężczyzną, który pije. Widzę, że jest niestabilny emocjonalnie, że lubi sobie zaglądać do kieliszka, bo to zawsze kończy się dla mnie nieszczęściem, bo to zawsze kończy się tak samo. Ja już nikogo nie muszę zmieniać, ani nie będę matką Teresą. Ja to tak tutaj troszeczkę kolokwialnie mówię, ale już na pewno wiecie, o co chodzi. Kochajcie siebie. Pokochajcie siebie. Zrozumcie, że i tutaj mówi następna karta, następna karta, o czym nam mówi? Mamy przyjąć większą odpowiedzialność za swoje dobre, co? Samopoczucie. Bo dosyć już tutaj tej rozpaczy, tej udręki, tak? Dosyć tych traum. Tutaj już jest jak ta postać wyczerpana stawianiem czoła w trudnej przeszkodzie. Już mam dosyć. Ja już chcę, żeby zakończył się pewien cykl w moim życiu I już mam tego dosyć. Ta karta, kochani, też oznacza, że zmagacie się z przesadnymi lękami. I teraz dokonajcie introspekcji. Jeżeli zauważycie, że odreagowywujecie długo tłumione problemy, czy na przyjaciołach, czy na rodzinie, czy na przykład na sobie, bo nie wiem, sięgacie po papierosy, albo się zajadacie, albo się wam nie chce wstawać z łóżka i objadacie się. To są jakieś koszmary, tak? One mogą wynikać czy z pogrzebanego poczucia winy, żalu, czy z jakichś innych emocjonalnych bagaży, bo każdy może być inny, ja tego nie wiem, ale można to przedyskutować, kochani, można to uzdrowić, można to <clears throat> w końcu, dlatego zapraszam na ten warsztat. Zapraszam na ten warsztat, żeby wziąć większą odpowiedzialność za co? Za swoje dobre samopoczucie. Koniec, ja już tego nie chcę. Ja chcę się cieszyć życiem. Idzie wiosna w końcu, idzie wiosna. A ja Wam pokażę coś na koniec, a propos wiosny dla wytrwałych. <laughs> Będzie taka mała niespodzianka. I moi kochani, jesteśmy szczęśliwi. Znowu zaczynamy odżywiać, odżywać, odżywać, odżywamy. I to sobie trzeba wbić młotkiem do głowy. W końcu odchodzić ze wszystkich traum, nie oglądając się za siebie. Jeżeli ktoś ma naprawdę ten problem jeszcze, bo też ostatnio miałam bardzo, bardzo długie, piękne czytanie z pewnym mężczyzną i jemu właśnie dziękuję bardzo za to zaufanie, którym mnie obdarzył. No i powiedział, że jest mu tak trudno po tam dwudziestu paru latach, czy nawet trzydziestu, już nie pamiętam, latach małżeństwa, jednak odpuścić, um, zapomnieć, już jest po rozwodzie rok, ale tęsknić za żoną. Przecież to jest zupełnie zrozumiałe. Ale jeżeli ktoś chce, to może sobie zakupić taki warsztat indywidualnie. Ja wysyłam na maila, koszt jest trzysta złotych. Albo można przyjechać. Zapraszam, trzeba się umówić, przyjechać. Ja pomogę w takim zamknięciu przeszłości. I dlaczego jeszcze do tego namawiam, kochani? To jest karta z dwudziestu dwóch arkanów wielkich. Tutaj zobaczcie na tą kartę. Stoi pomiędzy tobą a drogą twojego przeznaczenia właściwie dwie świece, nietypowy kij. Tutaj mamy plecak i on jest panem mistycznego przejścia pomiędzy twoją podświadomością a innym światem. I tutaj ten papa, który jest bardzo czujny, prowadzi cię w, w podróży po ukrytym świecie. I przypomina ci, przypomina nam wszystkim, że do osiągnięcia wyższej świadomości niezbędne są wewnętrzna siła i samokontrola. Więc moi drodzy, Ta karta zwraca nam uwagę na nasze prawdziwe pragnienia, to, o, co, o czym mówiłam na początku, które mogą kolidować z osobistym przeznaczeniem czy samospełnieniem. Tu poproście transformującą energię tej karty, aby pokazała, żeby czasami podporządkować, czy może utemperować swoje ego. Powiedziałabym tak, o właśnie, utemperować swoje ego i poprosić w medytacji aniołów, poprosić wszechświat, mistrzów duchowych, wasze wyższe ja, aby pokazał wam następny krok, aby pokazał wam wasze przeznaczenie. Bo, moi drodzy, my mamy być szczęśliwi, spełnieni i podnosić wibracje tego y, świata. I moi kochani, dziękuję Wam pięknie za wysłuchanie mnie. Życzę Wam cudownej pełni. Wypatrujcie dalszych filmów dla każdego znaku zodiaku, co chcą nam powiedzieć przepiękne karty, tarot, inny tarot. A to taki mm, mały pomysł, prezent, może słuchają mnie mężczyźni, którzy mają ochotę zakupić w moim sklepie kosmetycznym, kosmetologicznym jakiś prezent na Dzień Kobiet dla swojej ukochanej, albo może ktoś, bo pamiętacie, prowadzę również um, sprzedaż kosmetyków Colway i suplementów, chciałby sobie zakupić właśnie w Looking Good Reni, czy jakiś e, zabieg kosmetyczny, no ale to trzeba przyjechać do Krakowa, zapraszam serdecznie, albo po prostu jakieś kosmetyki, no to oczywiście zapraszam do kontaktu, pod filmikiem znajdziecie kontakt do mnie, a ja tymczasem dziękuję za uwagę, życzę uroczej pełni, a takiej, że usiądziecie i powiecie, a myślałeś, że może być aż tak dobrze? <laughs> Dziękuję.